Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i zaczynamy, e, oczywiście naszą codzienną analizę kryptowalut. E, oczywiście zaczniemy sobie dzisiaj od Bitcoina, później przelecimy sobie kilka takich ciekawych coinów na dzisiaj Wam wybrałem. E, zobaczymy sobie na koniec jeszcze indeks S P pięćset, e, i dodatkowo oczywiście wskaźniki od Maximusa. Oczywiście zaczniemy od order booku, później wykresy ProCharts. E, no i warto też wrzucić do mnie trochę tam okiem, e, co ciekawego mnie na Twitterze. Ja wczoraj zacząłem zamieszczać takie podsumowania naszych wejść na Discordzie, e, żeby to trochę zobrazować. E, oczywiście te negatywne też będę wrzucał, co prawda nie wszystkie. E, po prostu jak będzie mi się chciało, będę robił takie po prostu wrzutki, ponieważ u nas na Discordzie nie ma tak jak na innych kanałach, e, i grupach tego typu, że robią dwadzieścia trzydzieści wejść dziennie, tylko u nas jest naprawdę dosyć mało tych wejść, jedno, dwa, może trzy. Nie zawsze wszystkie też wystartują, wlec-, nie zawsze wleci do strefy, no ale po prostu wszystko jest czarno na białym, żebyście po prostu nie mieli wątpliwości co do moich wejść. Dodatkowo też pokazuję, teraz stawki, wynik procentowy, jaki jest zysk, dźwignia. Co prawda troszkę zmniejszyłem dźwignię, ale też zwiększyłem stawki. Moi patroni dobrze o tym wiedzą, ale nie wszędzie, ponieważ choćby ostatnie wejście na indeksie S P pięćset, które jest w dosyć ważnym miejscu, wystartowałem na dźwigni razy dwieście, ale tam za mniejszą kwotę z dużo większym zabezpieczeniem, więc myślę, że na dniach już tam Wam pokażę na Discordzie i na Twitterze, jak wygląda moja pozycja. Powiem Wam, że jest cały czas na plus, a my zaczynamy oczywiście naszego Bitcoina, który dzisiaj znowu delikatnie osuwa się w dół, ale jak widzimy po narzuceniu moich linii, że wszystko przebiega według tego naszego planu. Czyli jak widzimy, bardzo dobrze tutaj, e, przebita w dniu wczorajszym czerwona linia. E, zjechaliśmy wczoraj tutaj do tej żółtej linii i o tym mówiliśmy już wczoraj.
Później dostaliśmy odbicie. Ja dokładnie w tym miejscu pisałem na Discordzie patronom, żeby nie wchodzić w tym miejscu w shorta, tylko tutaj w momencie retestu tej czerwonej linii. No i bardzo dużo osób właśnie tutaj się załadowało w tym miejscu w okolicach dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta, a nawet dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset. Widziałem, tam chłopaki wchodzili. No i bardzo fajnie to zadziałało. Dostaliśmy później bardzo fajny zjazd, co mnie bardzo ucieszył. Tutaj nie byłem jeszcze do końca pewien i tutaj cena faktycznie dosyć mocno się broniła i wracała. No ale tutaj siedzieliśmy dosyć długo wczoraj. No ale jak już zobaczyłem tutaj te dosyć mocne przebicie i zjazd do dwadzieścia osiem tysięcy pięćset, no to już byłem w miarę spokojny. I tutaj cena nam kilkukrotnie już później testowała właśnie ten poziom dwudziestu dziewięciu tysięcy. No i coraz mocniej się nam tutaj odbija. Więc teraz przy ewentualnych wzrostach mamy po pierwsze poziom psychologiczny dwadzieścia dziewięć tysięcy, później poziom techniczny, czyli ta czerwona linia, no i później kolejny poziom trzydziestu tysięcy, który również jest poziomem dosyć mocno psychologicznym. Według mnie najbardziej prawdopodobny zjazd, który może nas czekać, to na razie do okolic dwadzieścia sześć tysięcy siedemset. Ja już też wielokrotnie o tym mówiłem. Ja po cichu też liczę na jeszcze głębszy zjazd. Liczę nawet tutaj, może usunę tę linię, bo dosyć mocno się tutaj robi. Jak widzimy, ten zjazd jest nadal cały czas dosyć słabym zjazdem. I ja też nie ukrywałem, że dopiero wybicie tutaj tych tutaj dołków da nam tutaj potencjalną drogę do głębszego zjazdu. I nie mówię tu nawet do zjazdu na dwadzieścia tysięcy, tylko ja od początku praktycznie grudnia, kiedy dla Was to analizowałem, mówiłem tu o wybijaniu jeszcze głębszego dołka. Kto mnie ogląda, to wie, że tutaj zakładałem właśnie ten, te wzrosty do okolic dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, nawet trzydzieści tysięcy. Więc tutaj cały czas praktycznie jesteśmy w tej cały czas strefie do spadków, na które ja nieustannie czekam. Pamiętajcie, jesteśmy aktualnie bardzo mocno jeszcze w euforii, dlatego wypadałoby tutaj troszkę wystraszyć towarzystwo. I to nie mówię akurat za siebie, tylko mówię tutaj, co myślą po prostu ci duzi gracze. Oni by na pewno chcieli jeszcze odkupić tutaj w dołkach te bitcoiny, więc tutaj naprawdę trzeba uważać, bo tutaj granie na bardzo wysokiej dźwigni może po prostu dosyć mocno niektórych rozjechać.
Co by tutaj mogło nam jeszcze mówić, że te spadki są bardzo prawdopodobne? No to po pierwsze chociażby indeks dolara amerykańskiego, który aktualnie jest dosyć nisko, a w momencie, kiedy dostałby naprawdę ciśnienie i parcie, żeby iść do góry, no to on będzie bardzo mocno nam zbijał tutaj cenę. Po drugie indeksy, do których sobie zajrzymy na samym końcu, które są też w bardzo fajnym teraz miejscu, które gdzie mogą zaliczyć naprawdę spadki i one by nam również pociągnęły bitcoina w dół. No i warto też spojrzeć na wykresy od Maximusa, do których oczywiście macie link w opisie pod filmem, gdzie możecie sobie przetestować. Warto zobaczyć, że cały czas tutaj rezerwy bitcoinów nam rosną, więc tutaj naprawdę może być jeszcze gruba sprzedaż i na to trzeba być przygotowanym. Tu widzieliśmy w dniu wczorajszym, że one nam rosły. No i spójrzcie sobie, ja może przybliżę wam ten wykres i co tutaj się wydarzyło. Tu naprawdę warto mieć to na uwadze. Może wiecie co, ja wam odpalę może inny wykres samych właśnie rezerw bitcoinów i stablecoinów. Będzie to dużo lepiej widoczne. Wrzucę interwał minutowy. Ok, już jesteśmy na interwale minutowym. No i spójrzcie sobie tutaj zielony wykres, to jest właśnie, to są rezerwy bitcoinów, które wpływają na giełdy. Tutaj mamy wykres bitcoina i zobaczcie tą fajną korelację. Tutaj mieliśmy nagle wpływ bitcoinów i tutaj w tym szczycie zostały sprzedane, część została sprzedana, gdzie mieliśmy zjazd tutaj rezerw, no i tutaj mieliśmy zjazd na cenie w tym momencie. Później znowu zaczęły wpływać nam bitcoiny i znowu mamy zjazd rezerw, no i zjazd ceny. Więc dosyć fajnie to pociągnęło w dół. No i teraz warto zwrócić uwagę, że chociaż jesteśmy cały czas nisko, bo w okolicach dwadzieścia osiem tysięcy osiemset, no to znowu wybijamy tutaj kolejny szczyt na rezerwach bitcoinów, więc jeżeli dostaniemy kolejną sprzedaż, no to myślę, że dostaniemy kolejny fajny spadek w dół. Wiadomo tutaj, że na, w okolicach dwadzieścia osiem tysięcy pięćset będzie jakaś ściana tutaj na order bookach, więc tutaj możemy sobie zerknąć.
dwadzieścia osiem tysięcy pięćset. No niby tutaj nie ma ściany, no ale jesteśmy dosyć wysoko jeszcze i jestem przekonany, że jak cena spadnie nam chociażby do dwadzieścia osiem tysięcy sześćset, to ta ściana nam tutaj się pojawi. Po stronie sprzedażowej widzimy na dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście dosyć mocną ścianę, no i na dwadzieścia dziewięć tysięcy, no to jest akurat zrozumiałe, więc tutaj te ściany akurat były do przewidzenia, ale tutaj warto obserwować te rezerwy właśnie bitcoinów, które wpływają na giełdy. No i oczywiście warto tutaj śledzić wykres o portfelach długoterminowych, ponieważ dużo osób może w tym momencie pomału się mogą wystraszyć, że cena może nam faktycznie zjechać niżej. No i w tym momencie jak zaczną likwidować swoje portfele długoterminowe, no to możemy wtedy zobaczyć jeszcze większy wpływ. Tylko teraz sprawa wygląda w ten sposób, że portfele właśnie długoterminowe to są takie, które powyżej stu pięćdziesięciu pięciu dni przechowują bitcoina. Jeżeli ktoś kupił bitcoiny powiedzmy pierwszego stycznia, no to jest jeszcze jako portfel zaliczany krótkoterminowy, więc on nam się tutaj nie wyświetli. Więc tutaj możemy mieć troszkę fuck up w tym miejscu, ale powiem Wam, że tutaj obserwując te rezerwy bitcoinów, tutaj dużo nam może powiedzieć o tej sytuacji. No i co ciekawe, tutaj też traderzy aktualnie nastawiają się jeszcze na shorty, więc tu naprawdę może być jeszcze ciekawie w najbliższych dniach, a nawet w ten weekend, więc tutaj już nie mogę się doczekać, co się będzie działo, więc powiem Wam, że może być naprawdę ciekawie. Ale pamiętajcie, jeżeli nie czujecie się na siłach, żeby grać tutaj na dźwigni, chcecie sobie popróbować, no to ja odsyłam za każdym razem tutaj do giełdy BingX, na której ja aktualnie gram. Mam z nimi współpracę, dobrze pewnie o tym też już wiecie. No i macie po pierwsze coiny testowe, na których możecie sobie popróbować grać na dźwigni, ale tutaj macie też bonusy do wykorzystania. No i co ciekawe, tutaj macie bardzo niskie opłaty w porównaniu chociażby do Binance'a czy Bybita, więc na opłatach też idzie dosyć fajnie zaoszczędzić. No i teraz wracamy sobie z powrotem do naszych wykresów. Może przejdźmy na interwał godzinowy. Narzućmy sobie z powrotem nasze wszystkie linie. No i widzimy, że no tutaj znowu po raz kolejny odbił nam się od dwudziestu dziewięciu tysięcy Bitcoin i zaczyna nam delikatnie znowu spadać w dół. No nie ukrywam, że dzisiaj możemy mieć tutaj taką delikatną konsolidację tutaj w tym miejscu. No więc to myślę nie byłoby akurat nic takiego złego.
A my lecimy dalej. Następnie Ethereum. Co tutaj ciekawego na Ethereum się wydarzyło? No Ethereum dostało też kolejny tutaj fajny zjazd, no ale nie doleciało do tych tysiąc dziewięćset dolarów, o których ja mówiłem. Myślę, że to jeszcze nie będzie tutaj koniec i że tutaj jeszcze możemy dostać faktycznie nawet podbitkę pod te dwadzieścia tysięcy, pod dwadzieścia, pod dwa tysiące dolarów i później dopiero kolejny taki zjazd w dół. Ale sam osobiście akurat odpuszczam Ethereum do grania na dźwigni, no ale jako druga największa kryptowaluta warto tutaj zaglądać, co się ciekawego dzieje. A my lecimy dalej. Zobaczmy sobie teraz Avaxa, który aktualnie dziewiętnaście dolarów dwadzieścia centów. No i na Avaxie zobaczyliśmy idealny techniczny zjazd, który zakończył się właśnie na tym wsparciu na osiemnaście dolarów i pięćdziesiąt siedem centów i tu stąd bardzo fajnie odbił nam do góry. Ja osobiście widziałem ten poziom, ale tutaj nie zdecydowałem się wejść z tego względu, że nastawiam się jeszcze typowo prospadkowo. No i tutaj zasięg do tego tutaj wsparcia był dosyć blisko, dlatego nie zdecydowałem się ani nie rekomendowałem tutaj wchodzenia właśnie w tym miejscu, ponieważ tu by musiała być bardzo szybka ucieczka. Ja tutaj bardziej nastawiam się jeszcze na głębsze spadki i nie chciałbym grać longa w tym miejscu, gdzie przewiduję, że jeszcze nam ten poziom przebije. Dlatego tu aktualnie bardzo fajnie to wygląda, ale w momencie ewentualnych spadków i przebicia tutaj tego wsparcia i odpowiedniego przetestowania, myślę, że to byłby idealny poziom na jakiegoś fajnego shorta. A my lecimy dalej. Zobaczmy sobie teraz B N B, który aktualnie trzysta dwadzieścia pięć dolarów i osiemdziesiąt centów. No i tak jak Wam ostatnio mówiłem, zjazd do tej strefy, pewnie niektórzy już zwątpili w to, ale ja mówiłem w tym miejscu, tutaj przy tej czerwonej linii na trzysta trzydzieści siedem, że już niedługo zobaczymy B N B w tym miejscu tutaj w okolicach trzysta dwadzieścia dwa, a potem trzysta dwanaście, więc tu jest sprawa jeszcze otwarta. No i czekam cały czas jeszcze na ten zjazd w dół. No ale tutaj też warto uzbroić się w cierpliwość, bo B N B może zrobić typowo jeszcze strzał do góry przed kolejnym spadkiem, więc warto tutaj odpowiednio też zabezpieczyć ewentualną pozycję, jeżeli byście chcieli to rozgrywać na jakiejś większej dźwigni.
A my lecimy dalej. Zobaczmy sobie PancakeSwap, które dzisiaj aktualnie mają głosowanie na temat tokenomii. No i PancakeSwap dosyć fajnie się obsunęło właśnie w okolice tego wsparcia na trzy dolary i czterdzieści jeden centów. No ale kiepsko tutaj wygląda to odbicie, więc prawdopodobnie może nam tutaj jeszcze się mocniej obsunąć. Ja nie ukrywam, że to byłby akurat, do, byłaby to dobra informacja, ponieważ chętnie bym dokupił PancakeSwap na spot gdzieś tutaj poniżej trzech dolarów i jedenastu centów. Jeżeli cena tu spadnie, to na pewno się tym zainteresuję i kupię sobie jeszcze do portfela trochę tego tokena. A my lecimy dalej. Teraz zobaczmy sobie COTI, które już męczę praktycznie od kilku dni, ale COTI Wam pokazuję nie z tego powodu, żeby znowu chwalić się tym wejściem, które tutaj robiliśmy na szczycie, tylko z tego względu, że przebiliśmy tutaj kolejne wsparcie na dziewięć centów. Tutaj te białe wsparcie zostało przebite. No i zobaczcie sobie chociażby na interwale piętnastominutowym, tutaj to powiększę, że tutaj kilkukrotnie cena próbowała wrócić nam do góry, ale to wsparcie, które aktualnie stało się oporem, bardzo mocno wybrania te wzrosty, co może nam tutaj dać powód do kolejnych spadków. No i bardzo możliwe, że za chwilę możemy spotkać się już tutaj na poziomie ośmiu centów, więc ja aktualnie jeszcze tutaj bym się wstrzymywał przed zamykaniem tej pozycji. Co prawda część zysku już zrealizowałem, no ale tutaj możemy zobaczyć jeszcze fajny strzał w dół. No i myślę, że jeżeli w ciągu dzisiejszego, jutrzejszego dnia się tutaj nic nie wydarzy, no to już nie będzie miał siły na podbitkę i spadnie tutaj poniżej albo w okolice ośmiu centów, więc tylko właśnie z tego powodu Wam pokazuję tego coina. To było COTI i z, jeszcze teraz zobaczymy sobie dwie kryptowaluty. Pierwsza to będzie C R V, która tutaj po tym dosyć mocnym zjeździe w dół, gdzie tutaj praktycznie z dolara i dziesięciu centów spadliśmy aż do dziewięćdziesięciu trzech centów. I tutaj co ciekawe, po przebiciu tego mocnego wsparcia na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek jeden cent, Tutaj cena nam szybko wróciła do góry i zobaczcie, idealnie nam przetestowała właśnie ten opór. Od tego oporu dostaliśmy zjazd w dół, no i cena zaczyna nam pomału wracać. Dlatego ja będę tutaj chciał wchodzić sobie jeszcze w shorta, właśnie tutaj z tego poziomu, ale czekam cały czas, czy cena faktycznie tu jeszcze doleci. Warto sobie oczywiście zabezpieczyć tą pozycję na wypadek chęci strzału na C R V do góry, albo ewentualnie może Bitcoin próbować podbić cenę na C R V. Dlatego warto zabezpieczyć sobie stop lossem, no i zobaczyć, czy tu faktycznie będzie dosyć fajna tutaj rozgrywka. Ja nie ukrywam, że tutaj już mam zlecenie oczekujące. Całość informacji poszła już na Discorda, więc pewnie tam kilka osób z chęcią też spróbuje coś skubnąć dla siebie. A my lecimy dalej. Ostatni coin na dzisiaj to będzie coin pewnie dobrze Wam znany, już o nim tutaj nieraz mówiłem, czyli Metacade, który jest dobrze akurat nam znany na Discordzie, no ponieważ my go kupowaliśmy na samym początku, jak był w przedsprzedaży. No i pamiętam jeszcze ten dzień, kiedy tutaj cena startowała i dostaliśmy ten dosyć fajny zjazd w dół. Co prawda część osób wychodziła tutaj nawet w tym miejscu, gdzie aktualnie również byli na dosyć fajnym plusie, no ale warto o tym wspomnieć, ponieważ Metacade przy tych spadkach na Bitcoinie dostała bardzo fajny strzał do góry. No i w momencie, kiedy tutaj patrzyliśmy, jak startuje na giełdzie tutaj właśnie Metacade, no to też mówiliśmy, że dobrze jest się tutaj załadować w tym dołku. No i część osób też tutaj w tym dołku zakupiła. No i jeżeli ktoś kupił faktycznie w tym dołku, no to mógł tutaj spokojnie nawet wyciągnąć dwieście siedemdziesiąt trzy procent na samym spocie, więc to jest akurat bardzo, ale to bardzo fajny wynik. I tyle z kryptowalut. Teraz jeszcze tylko zerknijmy sobie na indeksy, które dzisiaj na czerwono. No i zobaczmy sobie głównie indeks S P pięćset, gdzie tutaj ustawiałem się właśnie na tej dużej dźwigni razy dwieście.
właśnie na tej czerwonej linii na cztery tysiące sto sześćdziesiąt siedem dolarów. No i widzimy, że tutaj nam otworzyła się pozycja z luką dosyć nisko. Mamy delikatną, co prawda, podbitkę, ale myślę, że to jest kwestia dosłownie godzin, żeby cena znalazła się tutaj w tej strefie. No i tutaj będzie decydujący moment, co zrobi dalej. Jeżeli faktycznie byśmy przebili tą strefę, fajny, dobry retest tej strefy, no i widzimy się poniżej czterech tysięcy. To byłby akurat dla mnie bardzo optymistyczny, optymistyczna wersja, ponieważ on by dodatkowo jeszcze pociągnął nam Bitcoina w dół, więc tutaj może być dosyć ciekawie w ciągu kilku następnych dni. A powiem Wam, że chciałbym tutaj indeks S P pięćset jak najszybciej zamknąć na jakimś fajnym zysku, ponieważ trzymanie go przez weekend może dosyć się niebezpiecznie skończyć w poniedziałek, jak nam z powrotem wystartują indeksy, dlatego nie chciałbym aż tak bardzo ryzykować, no ale zobaczymy, jak tutaj się potoczy i na pewno jeszcze jutro zerkniemy sobie, co tutaj przez te dwadzieścia cztery godziny S P pięćset powyprawiało. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało bez zbędnego mojego ględzenia. Jutro słyszymy się naturalnie przy piątku z codzienną analizą. Niestety w sobotę może być problem z nagraniem, dlatego prawdopodobnie wleci filmik o giełdzie i aplikacji M E X C Global, o którym już mówiłem wielokrotnie. Chciałbym Wam tam pokazać, jak wygląda ta aplikacja, a wtedy by filmik ukazał się w niedzielę, więc nic Was oczywiście nie ominie, a zakupy do portfela sto razy sto oczywiście w sobotę zrobię, wtedy wrzucę najwyżej na Twittera, a omówimy je dokładnie w niedzielę. Do usłyszenia, dzięki za dzisiaj, hej.